Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. W sumie słuchajcie, dzisiaj powiem wam taką mini krótką historyjeczkę, co się dzisiaj po prostu wydarzyło. Eee, no słuchajcie, no, update'ów w wtorek nie było i chciałem nagrać odcinek w sumie w środę o dziewiętnastej na w środę, że nie było update'u. Wchodzę do Fortnite'a, a jednak był update o dziesiątej. Nie sprawdziłem, no i pobierałem całą noc, aż w czwartek o drugiej dziesięć mi się to w końcu pobrało i nagrałem te odcinki stary. Znaczy, co ja powiedziałem? E, nagrałem te odcinki, więc w taki odcinek dzisiaj wystąpi, więc dzisiaj nie będzie takiego normalnego odcinka, pokażę wam kilka zmian, które może są. Mamy na pewno nową lokację, nową broń i to zajmowało cztery gigabajty. No rozumiecie to? Jeszcze Indiana Jones już w grze. Mamy tą nową broń nową, no i jeszcze mamy nową lokację i to wszystko. E, jakieś pewnie pliki gry to zajęło mi cztery gigabajty czterysta? Więc te update'y są potężne w ogóle. Ja bym wolał, żeby były po dwa gigabajty, bo gdzieś tak było, widzowie, ale te update'y były bez sensu. Ale to za dużo według mnie, bo ja co dwa tygodnie pobieram tyle gigabajtów, ja chyba będę, a będę wszystko będę chyba pobierał wszystko, wiecie, wieczorem. <laughs> Więc no właśnie, tak chyba zrobię. Po wiecie, ten Fortnite taki jest totalnie bez sensu według mnie, już tak zniechęcił ten Fortnite do grania serio po tym update'cie, serio, jakby no nic tam się nie zmienia, no tylko nowy sezon jest hajba i możecie sobie napierdzielać, nie? Nie wiem, czy ja nie odejdę z Fortnite'a w sumie. Będzie to w sumie lepsze. Usunę Fortnite'a, może sobie sobie taką pierdzieloną przerwę, no kto wie, bo i tak tam się w tej grze nic nie zmienia, no tylko nowy sezon i nic więcej, tak? No musieliby mi Fortnite czymś zaskoczył, bo ten Fortnite mnie nie zaskoczył niczym. No wiadomo, teraz by mnie zaskoczył, ale jak nie byłbym fanem Fortnite'a, to by mnie nie zaskoczył. No Fortnite będzie to dość potężnego, yy, co ja bym chciał w Fortnite jeszcze w sezonie czwartym zobaczyć, bo jak nie, no to serio, może zrobię tą przerwę na jakiś czas. Może nie usunę Fortnite'a, ale może, no zobaczymy jak to będzie, no. O matko, no po prostu, no po prostu żal słów, nie? Ale biom się w ogóle nie zwiększa, tylko są nowe lokacje z tymi drzewkami, nie? Więc dzisiaj polecimy sobie na tą lokację. Nową lokację, tam nowe drzewko pojawiło się. Więc no. No. Dokładnie tam jest nowe, nowe drzewko chyba jest. I no ja wam mówiłem wam, że to drzewko się pojawi. Jak ktoś oglądał szybkie newsy, to wiecie, że to drzewko się miało pojawić w update'cie. Bo to Epic nawet ogłosiło podobno, ale nie wiem. Więc do dzisiaj nagrałem to w czwartek i do tego nagrałem odcinku na zapas niestety. Więc na pewno w najbliższym czasie, pewnie dwunastego lipca około, to wtedy latuje odcinek z gry Fortnite, nagram odcinek z Mityka. Więc mam nadzieję, że no, wiecie, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Więc dobra. A chyba mam tam pistolet ten taki bombowa, czy jak to się nazywa, taki ten. Ale to w ogóle nic nie ma w tej miejscówce, a nie, jest drzewko. Ale ta lokacja się w ogóle nic, nic, nie, nic nie zmieniła, tylko drzewko tu nowe jest.
Okej. Dobra. Zginąłem. No wiecie, no ja tak ciągle będę ginął niestety. A mamy nową lokację, nową broń mamy. Więc będę chciał wam to wszystko wam w dzisiejszym odcinku pokazać. Mm, no. W ogóle kiedy ten Indiana Jones wszedł? Miał wejść dzisiaj w czwartek o piętnastej chyba. A wszedł wczoraj niby? No nieważne. No. No co ja że tak porę według mnie nie zachęcił. No kurde, no powiem wam szczerze, że ten Fortnite High no był fajny na początek, ale teraz tak wiecie, do dupy. Zniechęciło mnie, no, no musiałem Fortnite coś dodać epickiego, no nie? Wiadomo, no. Słaba ta fabuła jest faktycznie, bo po pierwsze, my wszystko wygrywamy w grze Fortnite, żadnej walki nie przegraliśmy. I to totalnie bez sensu, nie? A jeżeli myśmy mieliśmy wojnę przegrać, bo przecież U R miało lepsze broni i to wygraliśmy jakimś cudem, nie? Bo tu w tej właśnie, w tej właśnie tej fabule tak nie zrobili, nie? Żeby chociaż myśmy tam wojnę przegrali. Ale nie zrobili tak, nie? No i wiecie, to, to jest taka fabuła taka do dupy. No a potem tak nic się nie zmienia. Wiadomo, no początek Fortnite jest zajebisty na sezony, ale tak później to się nie zachęca do grania. Potem Mandej się mnie nie zachęcił. Więc no dlatego nie wiem, czy będę grał Fortnite, sobie próbuję trochę expa. Wbiję setny level i zrobię taką długą przerwę na bez kitu. Wiecie, o co chodzi. Nawet w sumie powiem, że ile było już odcinków z tego sezonu? Z dwadzieścia, może nawet i mniej. Nawet ci to policzyć, albo policzę sobie w komentarzach. Bo mniej więcej sześćset dwadzieścia chyba wszedł odcinek wtedy, no to tam z piętnaście odcinków wszedło tylko koło chyba. Na oko teraz policzyłem szybko. Ale pewnie pomyliłem się pewnie na sto procent. Ale no zobaczymy. No. No najbliższy update to wam niestety nie pokażę, bo będę grał odcinki na zapas, więc niestety to, to będziecie musieli mnie zobaczyć. No to mam, no ja już założę, ile będzie update ważył. cztery gigabajty pięćset znowu, nie? Nawet nie pięćset, bo powiedzmy cztery gigabajtów, nie? Bo to już się wydarzyło od pierwszego sezonu. Pierwsze sezony też takie ważyły chyba gigabajtowo dużo, nie? A na tą miejscówkę nie lecimy, bo nie ma sensu. To już ta miejscówka jest kozacka chyba. No tak potem trochę mnie nie zachęci po tym sezonie, serio, no jakby no kurde. No nic tu nie ma, no. Tak szczerze wam powiem, nic nie ma. No, kurde, no jakieś fajne zniszczenia mapy powinny być. Też już powoli. Sobie powoli byli już w pierwszym sezonie w ogóle były zniszczenia mapy, bo były te odwerty U R w pierwszym sezonie, więc... No i przypał. No szmaciu, nie bij mnie, no! Co ta debil pierdzielony. A, tu nie ma broni, super.
Nie ma broni. Gituwa. Zapierdzielone gówno, co nie? Więc no. Może, bo nie wiem, w tym odcinku nie pokażę wam tej nowej broni, w ogóle nie, bo nie mam, nie mam, nie mam czasu, żebym wam tą broń pokazać po ósmego lipca wlatują odcinki na zapas, czyli w sumie już jutro, kiedy to nagrywam i będę musiał nagrać jeszcze odcinki na zapas. Dopiero jestem na etapie dwunastego lipca, żeby nagrać te odcinki, więc mam mało czasu. Chciałem tak jak wczoraj, ale oczywiście wiadomo, co się wydarzyło, był update w Fortnite, który ja nie pobrałem. Dopiero go pobrałem o y, drugiej w nocy dzisiaj, więc tak do dupy trochę. Nie razu to odcinek dzisiaj wlatuje, serio. Montuję go i zaraz go wlatuję, znaczy że nagram odcinki na zapas, chyba że no nie wiem, co zrobię teraz, nie? Więc no. Więc ten nawet nie jest według mnie fajny, no na pewno ocenię go w, w jakości na dziesięć, ale update'owo dwa, no, no serio, za dużo no według mnie, no co to ma być, że na P C ta waży dwa gigabajty na PlayStation cztery, nie? No już to jest totalne gówno, naprawdę. Ale gówno. No więc tak fajny jest na kajdzie, no na sezonie, ale no cóż. Nawet nowej broni nie dostanę, nie? Już miałem tę broń nową dostać, nie? A nie dostałem jej. Więc no. Ja ten będą oceniam jakościowo fajny był, no ale update'owo to nie jest zarąbiste. Gigabajtowo dwa. Za dużo według mnie. Tyle nie powinien tyle ważyć. trzy gigabajty dwieście już mógłbym dać, ale nie cztery gigabajty, nie? A jeszcze jeden ważył ponad pięć gigabajtów, ale dlatego, że to był wtedy czwarty update, nie? Więc mam nadzieję, że nie będzie pięć update'ów, tylko cztery będą update'y. Bo jak będą tylko pięć update'ów, to ja zniechęcę, serio, kurde. Więc myśmy mogę zakłady do odcinek, tylko w sumie tej broni nie znajdę. Fajny update, nowa lokacja i to tyle. Więc no. Widzimy się guys w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No nie wiem, czy... No, kiedyś wam to powiem, na pewno pokażę, może na krótko. Na krótko wam, wam pokażę, myślę, że może na TikToku kiedyś wam pokażę, bo będę powoli chciał nagrać na TikToka, ale wiecie, no ja tam nadal mam te sobie wyświetlenia, więc nie wiem. Zabijemy go trochę bronią tego typa. Dostał. No, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa.